Nowa piosenka świetlne cienie dostępna już teraz na kanale kamerzysta. Sprawdź link w opisie. Witam Państwa bardzo serdecznie, jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku zrobimy pranka, o którego prosiliście od bardzo, bardzo, bardzo dawna. Wynajęta willa prank. Tak dokładnie w dzisiejszym odcinku zamówiłem specjalnie na tą okazję aktora. Jeszcze nie wszyscy śpią. Aktor przyjedzie o godzinie drugiej w nocy, dlatego zaraz będę musiał wszystkich wysłać do spania i powiem, że musimy jutro bardzo e, wcześnie rano wstać, dlatego to po prostu, no żeby nie zauważyli, że aktor przyjeżdża stricte do domu. Prank będzie polegać na tym, że rzekomy właściciel, czyli aktor, który został przez nas wynajęty, będzie chciał wyrzucić wszystkich z domu w godzinie drugiej w nocy ze względu na złamanie warunków umowy, czyli robienie patologii bla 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 zaraz coś wymyślimy, o co, gdzie można się przyczepić. W każdym razie, jeżeli ty jesteś nowy na kanale to taki sam czerwony przycisk, jak widzisz na moim paluszku zostaw tam na dole i dość naszego kanału, bo brakuje już zaledwie 190 tysięcy do miliona i bardzo szybkimi krokami zbliżamy się do miliona i żeby być oczywiście z nami na bieżąco za kamerą jest oczywiście Karinka, jest w 100% jestem. wtajemniczona w tego pranka. Jak zwykle, to ja mam tylko taki przywilej. Tak, tylko nie. Jak nie? Nie. No, no, tak. Czasami ktoś inny prankuje, na przykład płonący dom prank, a on trzymał kamerę. No dobra. Ale dzisiaj, dzisiaj wydaje mi się, że ty będziesz najodpowiedniejszą osobą do nagrania. Dlatego jak przyjedzie już nasz aktor, będziesz musiała po prostu zanim pójść, powiedzieć, że wszedł do domu. Oczywiście mam udawać zszokowaną, tak? Tak, że wszedł do, że wszedł do domu, jakim prawem mu w ogóle wszedł do domu i wyrzuca nas wszystkich od, od drugiej w nocy. Czy to jest normalne? I możesz robić nawet sprute, jeżeli chcesz. W każdym razie, ja jestem najbardziej bardzo ciekawe reakcje drzeciarza i Mariusza i w sumie Adam, a wszystkich jestem ciekawy reakcji No bo co wy byście zrobili, gdyby się okazało nagle, że ja okłamałem, dom jest nagle wynajęty I nagle przyjeżdża właściciel, który chce ich e, wyrzucić po prostu z chaty o w środku nocy Także zapowiada się naprawdę, ale to naprawdę gruby odcinek e, Ja zaraz schodzę na dół, wypieprzam wszystkich Karina do spania e, mhm. I przyjeżdża nasz aktor i zaczynamy naszego pranka Dla was to będzie sekunda, no a dla nas dosyć dłuższa chwila Także widzimy się za chwilę, do zobaczenia Karinka, weź ich wyślij do spania. Ty, ty, ty to zrobisz najlepiej. Powiedz ja im, że musimy... Ja ich kładę spać normalnie jak mama jakaś, tak? No jesteś ich mamą. Jestem ich mamą. No w końcu ten wiek Karinka. Co ty tutaj jeszcze No Ale ty nie do spania, jutro wstajemy o siódmej, jedziemy do Warszawy. Do spania. Już nagrywam, zacząłem film kolejny. Do Warszawy o siódmej godzinie? Tak, siódma rano do Warszawy. do o 7, tak, 7 do rano Warszawa, do Warszawy. Godzinie, No to Cię głowa boli, A Bo ja nie? widzę, że ktoś z wstanie w ogóle i że ty wstaniesz. Ja wstanę. Nie. A ty, ty w ogóle co tu robisz? Weź tego typa. On mnie zaczyna irytować, cały czas nie, za tobą łasi. Dobra, idźcie spać. No idź. A z wielką jest zawsze tak samo. Dobra, jak nie wstaniecie, ja, i, będziecie jutro umierać. Jak chcecie? Ale to jest akurat fakt. Do, do, do nagrywania nie przyjdę Ci godzinę później. No. no to jest akurat fakt. Dobra, wszyscy już poszli spać, nasz aktor y, zaraz tutaj y, powinien być, bo już otworzyliśmy planę, przyjechał kapala. No, już jest. Jest. Dzień dobry. Dzień dobry dzień dobry. No. Dzień dobry, witam pana serdecznie. Dzień dobry. Dzisiaj mamy podmioty, tutaj... Zagadzamy wszystko, na pewno? Tak. No dobra. Roda, nie będziesz taka skomplikowana, to może idziemy do salonu, ja wszystko panu wytłumaczę. Po kolei, dzisiaj bym słuchał. Bardzo zgadzam się Super. Już panu tłumaczę, na czym Tak, tutaj są rzeczy, które będzie musiał się pan przebrać. U góry jest... Ile jest lokatorów, Karina? Razem z KO będzie pięciu. Jest pięć osób. Które będzie musiał pan wyrzucić z domu. Jest pan właścicielem tego domu. Zrobiliśmy tutaj patologię, zniszczyliśmy panu dom i chce pan wyrzucić wszystkich z domu. Wiem, że jest godzina druga w nocy i że jest to głupie, dlatego będzie musiał pan wymyślić jakiś pretekst, dlaczego o tej godzinie. Jak już pan wejdzie do góry, tak? do samochodu. Że robimy się tu byli, spać. No dobrze. To, to to jest nie ma problemu, No ale będą się denerwować. Czyli będzie musiał pan brać pod uwagę to, że oni będą się denerwować. Da pan radę ich uspokoić? W razie czego jeden takich dredach może być agresywny. I może się rzucać. Ma pan siłę, żeby go powalić, czegoś. No dobra, no, bo może się rzucać, Będę to, go hamować. Pomóc, hmm. Dobra. Bo tamten naprawdę potrafi być agresywny. Dobra, no to co, przybierzecie się pan te rzeczy i jest pan właścicielem tego domu. No i bardzo dobrze się pan prezentuje, wydaje mi się. Jak co co zrobić karinkę? Damy radę chyba co? Może okulary pan zdejmie? Bo okulary tak nie będą pasować do outfitu. Poważny człowiek. Bez butów lepiej. Bez butów. Cóż, ja mi się ulatniam spać. Tak mi się wydaje, A, że. To fajnie. Ja muszę się ulotnie spać, czy ja mam iść. Nie wiem, wydaje mi się, że ty, bo ty będziesz udawał takiego. Czegoś. Ale to co ja bym musiał się kłócić. Ja, e, ja nas będę pakować przez ten czas. Wiesz, że mamy najwięcej rzeczy, a oni będą też podejrzewać, że ja nagrywam, a nie pakuję swoich rzeczy. Czyli co, ja, ja mam się jeszcze kłócić z panem, tak? No chyba tak. To co, ja będę się jeszcze z panem kłócić, że. Albo że, no no bo ja nic nie będę się odzywać. No właśnie, bo po prostu będziesz załamany tym faktem. Stracisz dom, stracisz tutaj możliwość nagrywania, bo będziesz załamany tym wszystkim i będziesz zwalał się na Tak, oni się zaczną do mnie sapać, że ich okłamałem. Że tak naprawdę do mnie. Z... O, no to jest całkiem chyba inteligentny po ja sposób podejścia do sprawy przyjdę tam do Was, zacznę krzyczeć, że co? Ja teraz muszę wszystko pakować. Że... No możesz, możesz, burdę zrobić. Dobra, to ja przyjmuję jednak kamerę. Jednak ja będę pana nagrywać. No cóż, chyba możemy zaczynać, nie? Jest pan gotowy? Jest. Okej, okay. no to co, zaczynamy. Zaczynamy którego pokoju pan zaczął? Wydaje mi się, że od tego tylko... E, niech pan poczeka chwilę, bo tu znajduje się właśnie ten człowiek, który będzie najbardziej agresywny. Okej, okay, Uważa pan na tego, tego w dredach, nie? Ten drugi nie będzie w ogóle stawiać oporu. Nie puka pan, nie puka pan wchodzi w pole ostro. Zapala po lewej światło. Halo, powódka. Halo! No. Ale halo, co to ma być? Co to za wtargnięcie jest? Proszę mnie nie dotykać, proszę, proszę mnie, nie mnie nie dotykać. Co to za wtargnięcie? Nie, w moim domu? W nie, domu, nie, żeby nie jestem w pokoju tutaj, w tym miejscu. Czemu ty trzymasz kamerę? Słuchaj, no co jest... Ty to, jest Słuchaj. to jest twój koleżka jakiś? Nie, właśnie, no no, no posłuchaj, no daj mu powiedzieć. Ze mną? Ja tak. Się bądź, tak? Ja decyduję kto, co i jak tutaj... O godzinie drugiej w nocy, tak? Tak, o godzinie drugiej w nocy. Zachowujecie się skandalicznie, zostałem zgłoszenie tutaj od sąsiadów... Co, co to Tutaj tyś, sąsiadów jak, nie ma! Co? Co? Tutaj sąsiadów nie ma, co to za głupoty i jakieś... No są, są siedzi tam On dalej, są. są... Nie no, są, są siedzi... No mówię ci, że właściciel domu! Zamknij się, dredziarz! No tak jak właściciel domu. Tak się nie zachowuje. A co będziesz, będziesz ze mną rozmawiał w cywilizowany sposób, albo będziemy rozmawiać w inny sposób. Na kamerę. To nie jest na cywilizowany sposób na kamerę. Ale co mam zrobić? Ale no to tak Ale weź rozmawiasz tutaj. Niech weźmie tą kamerę, jak chce rozmawiać na takie tematy. I stąd. Słuchaj, dostałem zgłoszenie i To jest nie wiem, czy twoja, was wszystkich, Skandalicznie się zachowujecie i dopóki ja tu jestem właścicielem, to ja decyduję co tu się będzie dalej działo. Zobaczyłem co tu się dzieje dookoła. Jest po prostu bajzer, jest burdel, ten dom nie był w takim stanie, jakim... Jest teraz. A w jakim jest stanie? To jest wtargnięcie po pierwsze, a po drugie, to nie ja trzymam kamerę, tylko to on cały czas wszystko nakręca i ja się do niczego nie przyznaję. Ja tu mieszkam normalnie, chata jest w takim stanie, jakim była i e, nie mam zamiaru stąd wychodzić i będę tu ile nie, mi się nie, podoba. Nie, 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 nie. To e, ja sobie tu żyję i mi jest tu dobrze i ja się stąd nie ja wypowiem. rozumiem, że tutaj narzucał, co ja mam Nie, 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 nie bo to e, do mnie są aluzje, a nie do tego człowieka, do tamtej jest... Do, koleżanki, do jeszcze jednego kolegi. Ja chciałam wszystkie nasze rzeczy ale ja mam rzeczy. Tam jest jeszcze jedna koleżanka, tam jest, tam, jest, tam jest, jeszcze jest dwóch koleżków. Proszę do nich, nie do mnie. Proszę do nich i do niego przede wszystkim, bo on cały czas nagrywa. tu, zobacz jak tu wygląda, zobacz. No jak wygląda, normalnie wygląda. Tak, wszystko rozpierdzielone, piwo dookoła, hałas, burda. To jest zwykła butelka wody. Nie, nie, to nie jest woda. Jak nie jest woda? Nie wie pan jak woda wygląda nie, dobra. Nie, nie. Ja widziałem na dole. Dobra, kamerzysta, weź go. Ale jak Boli. mam go przecież, to jest właściciel tego domu, dobra. Pakuj się, pakuj się, pakuj się. Jej, ty Pischy, 4 4 się pierwszy 7, pakuj, 3, 5. ty jesteś spokojny, ale też się pakuj. Nie będziecie tutaj mieszkać, Dobra, Co wy wyobrażacie? Dobra goście, pakuj się, bo nie ma tutaj miejsca dla ciebie dzisiaj. A dla mnie nie ma, tu miejsca, tak? nie ma tu miejsca. Nagrywam w tym domu. Mam za... Robię wyświetlenia i nie mam tu miejsca. Nie interesuje mnie, co ty tutaj robisz, ale już Ja tu to robię karierę. Robię. Ja tu mam swoje wyświetlenie. Nie w tym domu. Pieniądze. Nie w tym domu. Słuchaj, nie pięć w tym minut domu? masz. Pięć minut. Pakujesz się. Jeżeli się tego nie spakujesz, zaraz dzwonię posłuży porządkowej, a jeżeli nie, ja mogę to załatwić. Dobrze, to za pięć minut po, porozmawiamy. Teraz mam jedną kwestię do, do drugiego pana. Okłamałeś mnie. Okłamałeś mnie, rozumiesz? Czemu tak robisz? Z czym? Czemu jesteście tacy Ale zakłanek? z czym okłamałeś? No, z czym okłamałeś? Chata nie jest nasza, tak? Tak jak było w umowie: czyli przychodzi ktoś i się rządzi tu, gdzie jest no... nasz teren. Sam krzyczysz codziennie, się drzesz, że ktoś wchodzi na nasz własny teren, a sam nie jest twój? To nawet nie jest twoje? No, no tak wyszło, no. Takie jest twoje wytłumaczenie? Wynająłem to chata. Sam mi pakuj te walizy za takie zachowanie. Nie będę się sam pakował. Co, co, co no Gredia spakuj znała. się, po prostu nie. spakuj się. Wy, Wynajmiemy coś Karinka, innego. Wynajmiemy coś innego. Dobra, do Gredia spakuj. Doprowadziłeś, doprowadziłeś Karinkę do takiego stanu. No re, nie wiem co tu się dzieje, ale pakujcie się. Moje rzeczy, rzeczy też spakuj. spakujcie. Macie jakieś spakuj spakuj chore rzeczy. Nie wiem, jakże się ustalali, co że się ustalali. Ja jestem właścicielem. Nie życzę sobie, rzeczy. żeby ktoś weź tutaj. Te rzeczy. Uważaj tylko. Mieszka. Zadowolony jesteś z siebie, żeby tak człowieka w nocy budzić? Miłości... ale nie no nie, ale nie sobie już powiedziałem, żebyś mnie nie dotykał. Miłości tak, wy wypuszczać, wywalać. Nie jest? nie spełniłeś warunków. Jakich warunków? Daliśmy ci warunki w umowie i spadaj są naprawdę. nie, nie będę cię. ogóle patyczkował! patyczkowa. Nie mam żadnych wyrzutów sumienia, że cię wywalam od drugiej nóżki. No, dobra. sam sam jesteś sobie winien. Dobra, kim ci ciasto, kim Teraz Zaraz, zaraz cię żaluję. Sekurytara. Mek, Dobra, śnia, widzę Obuda, obuda. Tutaj Ale tu śmierdzi. Piezna na łóżku, kupa psia. No, no nie no, kobieto, no ile ty masz lat? Śpisz z psem, odchody psie. Śmierdzi psy. Ja nie wiem czym tu śmierdzi. Tu jest wszystko. Krew, odchody psie. Słuchaj, Wielka jest taka... Przepraszam, że... Przepraszam, że, że y, tak Ale z kim pan tutaj jest? Jestem właścicielem tego domu i doszły mnie słuchy, że tutaj się dzieją różne... Jak właścicielem? Jak pan no. jest właścicielem? Chyba aktu notarialnego nie muszę pani pokazywać. No, Wielka, no... No, co masz mi do powiedzenia? No, ta chyba była wynajęta. Słuchaj, koleżanko... No, dlaczego na to kłamałeś? Dobra, nie rozmawiamy teraz o tym. Facet chce nas wyrzucić z chaty. Słuchaj. Słuchaj. Słuchaj, sorry, sorry, jest druga w nocy Zapłaciłeś nie. przecież wszystko y Ale ja rozwiązuję umowę, nie ma, nie ma o, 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 Rozumiesz? Przerał mi kasę z powrotem, to resztę Nie ma, wynosicie się w tym momencie stąd W trymigi Ale jest... Która jest godzina? No, no, druga druga w nocy. Siedziści. Mnie to nie interesuje O, drugiej w nocy ma zbywanie, Twoi koledzy, ale... Twoi koledzy zrobili burdę, wybili szybę Doszły mnie tu słuchy, że Co? jest ci, noca jest zakłócana I nie ma nikogo nie ma, nikogo nie mówi. Widocznie ktoś, widocznie ktoś mieszka, że... Takie słuchy mnie doszły, tak? Nie przyjąłem sobie, że nie No nie naprawdę, to tak jest tak. Środku no, roku, żeby... no, dlaczego pan tego nie w dzień? Tylko o drugiej rano pan przychodzi do nas z domu. No, trochę, trochę, to jest trochę... Nie ma dyskusji. Wynosicie się. Ja ja nie mam żadnych wyrzutów sumienia, że was wrzucam. Sami a, sami sobie winni. Dobra. Ty coś pomiesz, tylko będziesz tak a co mam ty, powiedzieć? Co ale co mam powiedzieć? No nagrywam tą całą sytuację. To też mnie kur kurwa no. no ale jest śmierdzisz na drugim. ten tam przychodzisz wywala z domu. Dobra, biorę pakuj. Proszę, proszę się pakować. Trzeba pokazać. Ty po drugiej w nocy? Ale trzeba, co pan robi? głodę, To trzeba mieć. Ale przepraszam bardzo. To są moje rzeczy. Ja dam radę prawie. sobie. Ja sobie dam radę. Sama je muszę ściągać. Ja pani pomogę. Raz, raz, ale to ja macie, ja mam balizy, Ja nie wszystko. mam czasu. tam. Ale Proszę są wyjść. Tam, ale dobrze. Panu. Ja wyjdę. Sama sobie wyjdę. Powiedziałam. Sama Zara wyjdę. Zaraz wyjdę. Proszę. Jak najszybciej. Ja mam. Proszę, tam wolny! nie wiem co jeszcze, tak? Mam nadzieję, że nie używasz. Bo jestem się, Wiola, pakuj się. No co ty? Przepraszam bardzo, strzema, a ty się, się patrzysz śmiejesz. Dobrze, na, na dole są kartony przeprowadzkowe, pakujmy się ty i Nie ma tak już się. kartonów przecież! O drugie, drugie rano te zmywale, Może dogadaj się, zapłać może jeszcze za dzień powyższy? Nic. Ale no to jest, no ja pan widzi to... Powietam, się z... i wyjazd, naprawdę. Cześć. Ty o, ty z... Proszę. Dobra, idę się z Kariną porozmawiać w ogóle o co tu w ogóle chodzi, bo coś tobie w ogóle nie wierzę. I zaraz tu przyjdzie się z Dobrze? Nie, się mam, ma... nie mam całej nocy. No że? dobrze, dobrze. No, Dobra, Ty, ale to naprawdę w śnie. No wiem no. To... właśnie. To... <laughs> ona, ona taka jest, ona. Co do Beduinów tu No nie wiem, nie chcę obrażać Beduinów, ale naprawdę... <laughs> No jest smród. Dobra, został nam tak naprawdę ostatni pokój. No cóż, no... Udała pan radę. Dwa pokoje pierwsze pe perfekcyjnie panu poszły. Powiem, że ja nie mogłem ze śmiechu. Tutaj jak pan powiedział o tym, to... Ja nie mogłem ze śmiechu, nie? Naprawdę. Dobra, idziemy robić robotę. wszystko. No, Predzia, spakuj się. Eee, no spakuj się? Pakuj się, pakuj, nie jak Ja się ja chcę popatrzeć, bo ja się spakowałem. Ja mam już hotel, pan już się no. nie musi o mnie martwić. Ale ja, ja się w o ciebie popatrzę. nie martwię. No właśnie, no to niech pan robi to co robi, ja Proszę, popatrzę. na ja chcę to okay? zobaczyć. Ale ja chcę to zobaczyć. Możesz zejść na dół? Dobrze, okej. Okay. Potrzebujesz emocji? Tak, potrzebujesz, Nie będziesz mógł zasnąć, Dobrze. No. Obudź się, kolego. Ej. Ej. Bój się. Cześć! cześć, cześć. wynoście się. Ja jestem właścicielem domu. Zresztą tu z Nie wiem co to za śmieci tutaj śmierdzą, Jaka, Stoją ale? przed piwami, y, piwa, puszki po piwie. Nie cześć, wiem. ogóle jak, jak tu wygląda. Tak, jestem cześć. właścicielem domu i tutaj nie, nie życzę sobie żebyście tutaj mieszkali. Zobacz jak tu wygląda. Ale przecież czy jest czysto. Nie, nie jest czysto, macie się wynosić. Poza tym jest wylita szyba. A ty kolego co tu no robisz? Patrzę, no oglądam, no. Patrzę, się poglądać możesz szybciej, sobie filmki, szybciej, no. ba, film dzisiaj No, Raz, film, raz, raz. Ale co się stało? No. Dlaczego, nie będziesz, Dlaczego pan wszedł do naszego domu? Jody to nie jest jen, bardzo, jen. to ja jestem właścicielem tego domu i nie wiem na jakich zasadach by tutaj yy, się znaleźliście, ale, ale, tak no, tak, no, ale. To jest Ale. No, nocy, no, to Słuchaj, no jest taka sprawa. Się, wytłumacz się, powiedz. No mi. dobra, ja tę chatę wynajmowałem. No. Jak wynajmowałeś? No to... Dogadaj się teraz z panem tutaj, żeby... O... Nie ma takiej opcji. Ja się nocy... z, nikim, z nikim nie będę się dogadywał. Tutaj po prostu były pewne zasady ustalone. No. Nie spełniliście tych wymogów, no. i. Ale I, nie to... ma pan no. prawa nas wyrzucać w środku nocy. No bez przesady. Słuchaj, kolego, jest lato. pakujcie się, macie samochód. Aha, samochód i... I... co ty robisz? Przecież ja widziałem transakcję, jak płaciłeś za dom, No to... Co to ma być Tak, pan rozkładamy się na zewnątrz. Słuchaj, no. Na, tak? Nie podrobiłem, nie podrobiłem. No naprawdę kupiłem. Inaczej, naprawdę kupiłem od tego faceta dom, ale potem oddałem i stwierdziłem, że lepiej to wynajmować. No nie poinformowałem, no i. Ale on już oddał kasę za ten miesiąc i powiedział, że mamy stąd wypieprzać. No to mamy stąd wypieprzać, no zwrócił całą. Nie wiem, no to. No, no, wiesz, nie możemy się dogadać, no, nie możemy się dogadać, po prostu złamaliście zasady. ja nie będę się tutaj naginał z Ja. Piec, nie, ale... Aha, czyli namiociki i dzisiaj noska w plenerze. Ja już mam hotel opłacony, ja sobie stąd... Nie, ale nie, ale i nie nie ma ty mnie zawiedziesz na ten hotel. Nie ma ty mnie tego... zawiedziesz albo ty nie zawiedziesz. Nie ma A, sposób, Nie, ty proszę, mnie żeby... zawieziesz. Żeby... Nienawidzę cię. Z zrób coś, z zrób coś tak, No co mam zrobić? Nie zabierzemy tego wszystkiego, no jak... Pakujcie się, nie, nie ma, nie o to dochodzi chodzi tu o to, że ten... Ten oto yy bezczelny okłamał nas że kupił ten dom albo wynajął i teraz Radilans. pan prezes panem... sobie przychodzi i mówi że mamy się stąd wynosić I... natychmiast no na <assa> co mam zrobić na to, tobie też się zgieło ale w jaki prawek w ogóle nas okłamałeś w tej kwestii I dlaczego ty to nagrywasz no zgięło mnie po prostu ze świecie to jest, to jest ale po co w ogóle okłamałeś czy... nas tu tutaj może. Jak ja mam wziąć te wszystkie szczile? Ja mam ciuchu! Dobra, bierzcie to, co. Dalej, dalej, ja nie mam budowy. I co, zostawimy to? No bierzcie, na razie rzeczy bierzcie. A będziemy mogli przyjechać po te rzeczy później. To, to Wszystko twoja pan. mina. To, to jest wszystko twoje mina to jest bezpia. Niech pan nie kopie w, chociaż, no bez przesady. To e, dobrze, to to moje mienie można. A ja właśnie to nie mogę. Ta... Tak my myśleliśmy, tak tak, że to, to jest nasze, no i my się pan nie rozumie, no nie rozumiem waszych. Jego proszę winić, bo to jest jego że to jest A ty kolego jesteś nie fair w stosunku do nich. No dobrze, no wiem.

Nie To jest przesady, no. Fucking Christ. Beć. Ale tam też się trochę zachowuje tak taki gorzej niż ten wieśniak no, tutaj wszystkie. Wydawałeś się za drugich. Ale prosiłem już, rozmawiałem. Nie, no, nie, nic. nie, nie ma, idzie. To, no ale umiesz to rozmawiać. No ja środek, sugeracje. Żebyśmy musiał mieć negocjować. No nie jest środek nowy. No to dlatego mówię. 1000. Nie jest minus 20 na zewnątrz. Nie dogadamy się. Nie dogadamy się. W swoich samochodach spadnie. Nie interesuje mnie. A w swoich samochodach. Ale no nie może 10 10 za nocników na. No interesują jest... mnie wasze pieniądze. 10 tysięcy i zostajemy jeszcze dwa dni, żebyśmy mogli na spokojnie się spokować. Cokolwiek! Nie interesuje mnie. Dobra, idzie, ja, ja, by... ja sobie Nie wychodzę, Bez żadnej no łaski. Ja, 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 ja tam, tam chodę, wychodzę, moja noga już tu nigdy nie powstanie. Nasza noga się nigdy nie powstanie. Cieszę mi to. I zabierajcie pieska. Za dobrze, że to pan pan nagrałeś, winna? pokażemy to później. Tak, gdzie ta, trzeba. Na taką winna, pokażemy, trzeba żeby zachować. Pokażemy to, gdzie trzeba, dobrze, że to nagrałeś, stary. E, I tyle. Dobra, ja to spakuję, już nie będę się na używał, bo to jest... Na pewno może tego, żeby już nikt nie wynajął ani nie kupił tego domu. Proszę bardzo. Pan ja na Instagramie to samo powiem, nie? Antyreklamant będzie cholera. Dobra, jeszcze te najbardziej e, potrzebne rzeczy i stąd. Jutro o 12.00 reszta rzeczy Chypuj będzie bo wystawiona bo wypadł, przed grafą. E, tak. Możecie sobie to wziąć Chypuj i. Z tego jakiego szacunku? Jakiego, o, o no, z tego nie Z ty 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 w, mi. Mi, mi, mi. Co ty zrobiłeś? To, tak. Wypij jeszcze więcej piwa. Żadnego dziękuję!

O, Karygorsy. Karygorsy. Wypada na złotego, to jest go oddać. Do widzenia, do widzenia. Powiem wam, najbardziej sympatyczna z tego wszystkiego jest to wasza świnka. Bez dłużki, bez dłużki. Ciąg, ciąg, O! Za ciężkie. Aha, jest, zespołan, jeszcze wam, jeszcze wam odciągnę z tego częściu za ściąganie. Złucham, takie złudanie jest pytanie to czyściutko! To, to Złucham, tak? Ta woda woda. Woda. Dziękuję ci bardzo za to, co zrobiłeś, dziękuję ci bardzo, kanał, zepsułeś kanał! Ja tutaj, ja już nie wracam tutaj, ja jadę w tym momencie do domu, do domu do siebie jadę i mam się żyć. No, to jest... ale słuchajcie, jest... koniec jest, do widzenia. Nie myśl sobie, że będziemy już z tą e, w jakikolwiek współpracować, Zamykaj! No to, to jest naprawdę, ja to jest naprawdę. To Jak można traktować człowieka o drugiej rząd, żeby kogoś wywalać z domu. Żeby... Bo co tak się patrzysz no, do o, Ale nie wiedziałem, że takie coś co. zrobi. Nie wiedziałem. Wyłącz, wyłącz tą kamerę! Wyłącz okłamujesz! kamerę. Tak się robi w się okłamuje? Wielce Bogacz, tobie kupił Wille! Wydają, na kogo cię pewnie Panie bogaty, weź wyłącz kamerę, wyłącz kamerę, wyłącz kamerę. No ja nie denerwujcie się na mnie. Tak. Ja chcę do Warszawy! Jak najszybciej do Zamy, Warszawy, do wiesz, centrum! Do samego centrum! Co? Płacisz tam za hotel, za wszystko! Nie, ja do Mariotta jadę, to jest... jak najszybciej! A Warszawę tam bierzesz mamy, my. wszystkim! Do hotelu jadę. Ale mamy Dobrze. trzy samochody! czemu ty to nagrawasz? Mamy trzy. Dobra, słuchajcie wszyscy, to jest pierdolony prank! Co? Jaki prank? A? No prank! Nie śmiej się! To jest aktor! To jest aktor! No <ślaffy> to jaki <jest> aktor? Jaki <ślaffy> aktor! No to jest aktor. Ja mam tu jeszcze te Ja pakuję wszystkie rzeczy, a ty ze mnie robić branka? No i z Karinko razem sobie przycinamy was w pastańkach. To ja tracę zmysły. myśli. Odchodzę od myśli. Rezerwuję śpimy w środku nocy i Co to jest? Zajibisty. Zajibisty. To ja stoję, jadę naprawdę, drzejdzie ja się ze mną? Jadę! Ja jadę ale słuchaj, terminy. wszystko. Ja już hajdź! Ja głupoty głupoty pieprzyć, Dobra, Dobra ten Mariusz, ten... przestań głupoty pieprzyć, idziemy spać. Kurde, prank, wyszedł film zajebisty jest, chodźcie. Ale ja nie, jest nie, nie, jest nie, zajbisty. Wszystkie no mam zrobiłam buster. Dobra, na ustaliłem. Cały bordel jest u mnie w pokoju. Wszystko rozwaliłem, popakowałem po walizkach. Jutro przynajmniej filmu nie będziecie musieli nagrywać. Jutro macie wolne, nie musicie filmu nagrywać. Mam w dupie te twoje wolne. Widzę tych twoich pranków. Następnym razem, jak będziesz tam budził w nocy, bo będziesz ją nie myśl sobie że chociaż wstanę Dobra nie myśl sobie nie ważne. Jutro, choćby jutro, się lało, dobra, sypało e, tynk ze ściany tak. e, by się waliło, nie wstaję. I e, nie myśl sobie, że będę nagrywał jakieś durne filmy o tej godzinie. Widzisz mnie w środku nas nocy. budzisz w środku nocy i wstajemy. Alarmy, jacuzi, nie alarmy! Już jakiś jacuzzi, tak, do jacuzzi było fajne, ale reszta była niefajna. Kłam to za Ale co, za co, co ty przepraszasz? Ja, ale! Ja... No, ale, no, no, to no, ten, jest, ten. ale dobrze zagrał, dobrze zagrał, tak? No zagrałam bardzo przetonowująco, nie wiem, czy zauważyłeś nasze formy. Ja nie wiem co, skąd ty bierzesz tych ludzi, ale... Ale z tym wywalaniem mieciuków to mogłoby bo... Nie, śmiesznie wyszło, nie. A my tak to ten lepiej wymyśla. Żałuję tego. Wyszło bardzo no, realistycznie, nie, no złapaliśmy się do tak, był... za to podniesione rzeczy, mogę wyprasować. No. I bo tej nie było <noise> Dziękujemy za... No dobrze, cóż, ja dziękuję Państwu za obejrzenie tego, jakże w cudownego filmu. Widzimy się już w następnym filmie. Prank, wyszedł, jeżeli ty dotrwałeś do końca, taki sam przypocisk. Jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i do najszybciej się czekam w Polsce. Widzimy się już jutro o 15.30. Do zobaczenia!